Wołasz wodę?
Nie wiem.
Nie wiem, gdzie położyłem. Ach, tu jest na pace.
Ja mam psa przy sobie. Proszę, weź tego psa. Proszę, weź tego psa. Ja nie chcę.
Cały dzień będzie siedział. Masz chłopa z głową, kurwa.
Pani, gorzej jak wygra, nie?
Nie, dobry
10 zł.
Ja mu kupię.
Panie, ta kurwa grała 40 lat, cały majątek przegrał. A zięć teraz mu jeszcze kupuje.
Kupię mu.
Nie.
Nie?
No co ty?
Sobie, majster, kupię też.
Nie gra.
A dalej.
Tylko zacznie grać.
Wygrał.
Przyszłem.
Pięknie.
Słuchaj.
A co tu się rzuca pieniądze? Nie.
Tylko zacznie grać.
Tutaj się wrzuca.
Tylko zacznie grać, będzie znowu wrócić, to nam nie będzie wiedział, że cię nie było.
Weź ten kajecik. Nie wiem, czy mi transmisja poszła, bo nie pokazuje mi, czy ktoś jest. No nie poszło. Dobra, smacznego.
Twojej ulubionej
450.
Zobacz.
Jeszcze Jest ktoś na czacie? Witaj, Sandra. Elo, elo. 5 dyszek.
Za 40 mogę oddać.
Patrz, znowu tą puszkę kopnąłem. Znów pod auto. Mojo. Solegraf, cześć. Sandra, cześć.
Policja przyjechała, mandaty wlepia.
Gdzie? Jo?
Nie, Straż Miejska.
No. Straż Miejska się zjawiła. Na głównej. Jakie miasto? Miasto Toruń. Tam nie wiem, czy będzie widać. W oddali. Da się przybliżyć? Czekajcie, czekajcie. Straż Miejska, mandaty wlepia. O! Za robotę się wzięli. A z jakiego miasta, Sandra, jesteś? No. To naprzeciwko fajne figurki ma. Bardzo ładne. Patrzcie. Wiedeń. Ło. To nie w Polsce. Bardzo ładne. Tu u nas tak wygląda.
Płyty winylowe nie, ale tutaj jest pan, co ma. Kawałek obok są z winylami. Całe stoisko z płytkami, o które pytasz.
No Morze Północne.
No i tak jakby pochodzić, to jeszcze na pewno się znajdą inni, co z tym stoją. Za bardzo dzisiaj nie chodzę, za gorąco się nie chce. Proszę bardzo. Dziś piękna pogoda się akurat trafiła. Ale ludzi nie ma, tak jak przypuszczaliśmy, że może będzie. A może? No. Jest patelnia, nie? A jak dzisiaj u was z pogodą, ładnie czy tak nieładnie? Tak nieładnie, ale powiedziane.
25 stopni niby jest.
U nas jest 25 stopni, także pogoda wymarzona. Ostatnie słońce w tym roku prawdopodobnie. No w tym roku tego lata oczywiście.
Tego lata, którego nie było.
Ktoś jest jeszcze na czacie? Ła, 30 to naprawdę patelnia. Wymarzona pogoda. U nas w ogóle lato było kiepskie, tyle co padało, nie? Szkoda gadać. A tak teraz Wiedeń, tak mówisz? A wcześniej w Polsce?
Zachodniopomorska. ULC. No się kończy. Idzie jesień. Znowu deszcze i... <laughs> No i ono jest. Drapak 100 zł. Dzisiaj dużo ludzi o drapak nas pyta. Ja obrócę. Pokazałbym go. Taki dla kotka. Stówka. Co tutaj jeszcze mamy? Takie jakieś fajanse. To jest fajne. Co nieco sprzedaliśmy. Czekajcie, ja to zrobię o tak. Taki obraz fajny.
Bo ja wiem, że koza się szybko nagrzewa, jo, ale nie trzyma tak długo ciepła, nie?
A spokojnie przejdę. O te piko, jak ktoś zbiera. Z domkami. Coś dla dorosłych. Takie duperele. Konsole. Tutaj czwórka jest, druga. Stary gimbal. Tu zakątek z biżuterią mamy. Tu już u sąsiadów piękne rzeczy mają.
Nie, nawet się nie zapytam. Może taki żyrandol
O, żyrandol, popatrzcie.
Piękny.
Kto by chciał w Toruniu, jeszcze można nabyć. Bardzo ładny.
Niedrogo.
Niedrogo.
120.
120. I zapraszamy.
Tak.
Z mosiądzu. Świecące szkiełka. Cuda, wszystko byście tu znaleźli. Macie czas, jesteście z okolic, to... Nie, znaczy tak leżał jeden, ale ogólnie są dwa. I tak dalej. Tu z pieczywem. Jest tego za dużo chodzenia, naprawdę bardzo duży targ, bardzo dużo osób przyjechało. Można zobaczyć na szorcie, bo wstawiłem też, byłem tam dalej, ten cały obiekt objąć.
Tak, no.
Tak, kryształy są, szkła różnego rodzaju. Prawda, ludzie tutaj cuda mają. Każdy by znalazł coś dla siebie. Trochę czasu poświęcić, się przejść.
O, kasy.
No, trochę kasy wziąć. Najlepiej zostawić w alejce D, bo tu stoimy. <laughs>
No ma jeden z C.
CD.
C.
C, no.
Zobacz, nawet po tych, nie? A, B. 120.
120 zł. To jest mój poprzedni. Proszę. Znaczy można w ręku, można
No i popatrz, nie?
Gdzie tam? Zimno.
No widzę właśnie. Mi też, ja idę się ubrać.
Wszystkiego po trochu jest dokładnie.
Dobrze, że mamy tutaj takie możliwości.
Dobra. Chciałem się na chwilę włączyć z live'em. Właściwie mówię, chociaż pokażę, jak dzisiaj tu wygląda, jak pogoda. I w ogóle co nieco się dało zarobić. Jeszcze chwilę postoimy. Dobra, dziękuję Wam za obecność, nie przedłużam. Jeżeli interesuje Was ten temat, targi, wystawki, zostawcie subskrypcję na kanale, okejkę pod filmem. I co, do następnego targu. Życzę wszystkiego dobrego i dobrej pogody. Na razie.